Witajcie ludziska, witam was bardzo serdecznie z tej strony TiBestii. A właśnie się dowiedziałem przed chwilą, że ktoś mi zrobił własne quizowanie. Jak dobrze znasz TiBestiego, jestem, słuchajcie, bardzo zadowolony z tego. Podjarany, widzę już to swoje zdjęcie z Facebooka. Dobrze, może zaczynajmy. Jeszcze sobie dodatkowo może zrobimy jakiś tutaj quiz, test prawdziwego gracza. Eee, dobrze. Okej, od ilu lat TiBestii na nagrywa na YouTube? Trzy lata. Czy TiBestii lubi psy? Nie. <laughs> Czy TiBestii lubi grać w Agario? Ciekawe, skąd osoba o tym wie. Nie, nie gram. Jak, jaki był pierwszy filmik na YouTube, który opublikował TiBestii? Czy jest trolujemy z Miziołkiem Minecraft? The Sims nie, C S G O nie, E T C nie. Co ja opublikowałem pierwsze? Trolujemy z Miziołkiem, czyli Battlefield. Battlefielda. Ile kanałów aktywnych, aktywnych ma TiBestii na YouTube? TiBestii. TiBestii. TiBestiPlayGames. Eee, wywiady kropka p l. To chyba trzy, no dobra, dajmy trzy. Ile ma nieaktywnych TiBestii kanałów na YouTube? Lego Miziołek. Chyba jeden. A jeszcze Miziołek kropka p l był. No my dajmy dwa. A nie, Lego Miziołek i ten, recenzję kropka p l. Ile lat ma TiBestii? No trzynaście, trzynaście, słuchajcie. Jeżeli ktoś nie wie, mam trzynaście lat. Czy TiBestii gra w Minecrafta? Czasami. Jak była czasami, to było świetnie. Czy, uwaga, kluczowe. Jej, dobrze. Eee, widzę, że dobrze znasz TiBestiego. Kurde, sam, <laughs> sam TiBestii, więc Solaris kropka p l możesz być, możesz być, mogę być dumny, że sam znam siebie. Dobra, teraz prawdziwego gracza. To produkował grę Postal. Słuchajcie, tutaj jestem totalnie, wieszcie, beznadziejnym. Running with score jest. Okej, dobra. Jak nazywa się gra, w której najważniejszą cechą jest kooperacja w świecie z... O kurde. Dead Island na pewno nie. Left four Dead tu bym dał. O, Left four Dead. No dobra. Jaka gra nie została wydana przez studio Telltale Games? Puzzle Agent. Kurde. Kurczę, mam troszeczkę katarku, ale dobra, idziemy. Jaka gra zapoczątkowała chodzenie gry... Chodzone gry przygodowe? To chyba. No właśnie, tak myślałem. O, z jakiego kraju wywodzi się grupa Virtus? O kurde. Ja bym dał Rosję. O, patrzcie zatem. Jaki rodzaj skina do noża w C S jest najdroższy?
Marble... Ten. Nie? A bo jeszcze, kurde, sobie nie odsunąłem. Kto jest zarządcą Valve i jest przy graczy Bogiem? A, Cristiano Ronaldo, Gimper. Gab Navel. Game Level. Jaka gra jest uznana za, za słabą, a ci, którzy w nią grają, są nazywani dziećmi? Na pewno Minecraft. No, dupa. Minecraft jest fajny, ja lubię Minecrafta. Jak nazywa się gra, w której jesteś górnikiem pracy... Jej, bo widzę kilof. Ile do dnia dzisiejszego, lala, wyszło numerów magazynu C D Action. Tak, no mówię wam, jak nazywa się główny w serii Portal. O, Portal w ogóle nie gram. U, widać mało potem, widać mało potem pięć na jedenaście, jej. Nie możesz się zbyt nazywać. Walcie się. Dobra, słuchajcie, jaka sukienka, jak zbrodnie opisuje swoje życie. Dobra, słuchajcie, taki mały, jeżeli chcecie więcej moich quizowań, czy czego tam chcecie, quizowań, sprawdzać, sprawdzać jaki, jakim osobom jestem i tym podobne, takie może małe Q and A. Piszcie w komentarzach, czy chcecie, lub już na grupie hashtag T B C W. I zapraszam do wywiady kropka p l, bo w tą sobotę kręcimy drugą se-, drugi odcinek i idziemy w miasto, więc możecie nas tam spotkać, znaczy na centrum w Katowicach, możecie nas tam spotkać i udzielić również wywiadu. Trzymajcie się, na razie, cześć!